Halo, halo, witam serdecznie. W dzisiejszym materiale przedstawię wam listę najbardziej interesujących nadchodzących gier multiplayer, które to planowane są na dwa tysiące dwudziesty piąty. Zamieściłem w tej liście zarówno typowe tryby multiplayer, ale także tryby kooperacyjne. Nie chciałem się już skupiać na dalszej przyszłości, myślę, że już dwa tysiące dwudziesty piąty prezentuje się wystarczająco ambitnie, no i znalazłem aż dwadzieścia pięć ciekawych produkcji nadających się do tego gatunku. W takim razie nie ma co więcej przedłużać, a więc przejdźmy do samej listy, zapraszam. Na początek kilka interesujących premier jeszcze z marca, więc w sumie będzie powtórka z ostatniego filmu, czyli z ostatnich premier miesiąca. No i pierwsza z tych gier to Split Fiction. Za grę odpowiada studio Hazelight Studios, które do tej pory odpowiadało za dwie dosyć podobne produkcje, czyli A Way Out oraz It Takes Two. Na tej podstawie otrzymywali wysokie oceny, w szczególności ten drugi tytuł otrzymał miano za najlepszą grę z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W ich najnowszej produkcji wcielimy się w dwie młode pisarki, czyli Mio oraz Zoe. Jedna specjalizuje się w klimatach fantasy, a druga w stylu science fiction. Za pomocą nowoczesnej technologii bohaterki trafiły do swoich światów, powiedzmy w postaci wirtualnej rzeczywistości. Niestety po drodze coś poszło nie tak, no i teraz bohaterki muszą wydostać się z tych niebezpiecznych krain. Gra charakteryzuje się bardzo różnorodną rozgrywką, w szczególności jest to akcja przedstawiona z trzeciej osoby, przygodowa. No i znajdziecie także bardzo liczne minigierki, na przykład w postaci elementów platformowych. W grę można rozgrywać tylko i wyłącznie w trybie kooperacyjnym, lokalnie oraz przez neta. Nie ma żadnych trybów single player, powiedzmy ze sztuczną inteligencją. Bardzo interesująca sprawa jest taka, że wystarczy kupić tylko i wyłącznie jedną kopię, no i potem możecie zaprosić swojego znajomego do rozgrywki za pomocą tak zwanego dostępu do znajomych. Gra planowana jest na szóstego marca na P C, P S pięć oraz na Xbox Series X oraz S. Tego samego dnia zadebiutuje także FragPunk. Jest to nowy hero shooter w modelu free-to-play, przedstawiany z pierwszej osoby. Jest on w szczególności najbardziej podobny do Valoranta. Jest to bowiem bardziej, powiedzmy, powolna, taktyczna rozgrywka w modelu pięciu na pięciu graczy. No i musimy wykonywać różne dosyć charakterystyczne misje, jak na przykład podkładanie bomby. Już na samym początku w grze zobaczymy dwunastu grywalnych bohaterów oraz siedemnaście typów broni. Najbardziej interesująco prezentują się jednak specjalne karty, które to trzeba będzie wybierać na początku rozgrywki. Mogą one gwarantować na przykład zmianę grawitacji, powiększenie głów przeciwników oraz jeszcze wiele innych. No i przy pierwszym patchu zobaczymy takich kart ponad setkę. Trzeba przyznać, jest to bardzo interesujący pomysł na grę, który myślę, że może wyróżniać produkcję na tle innych hero shooterów. Czy gra rzeczywiście ma potencjał, tego przekonamy się szóstego marca na P C, P S pięć oraz na Xboxie Series X oraz S.
Kolejna gra godna uwagi to thirty-three Immortals. Jest to gra akcji roguelike przedstawiona z widoku z lotu ptaka o charakterystycznej, odręcznie rysowanej grafice. Jako gracze sterujemy pewną zaginioną duszą, którą to musimy walczyć na przeróżne potwory na przestrzeni piekła, czyśćca oraz nieba. Gra charakteryzuje się raczej dosyć prostym sterowaniem, patrząc na pierwszych gameplayach. Najbardziej interesująco prezentuje się jednak tryb kooperacyjny, nawet do tytułowych trzydziestu trzech graczy. Za grę odpowiada doświadczone studio Indie Thunder Lotus Games. Do tej pory odpowiadali za kilka dosyć dobrze ocenianych tytułów, jak na przykład Jotun, Sundered oraz Spiritfarer. Ich najnowszy thirty-three Immortals został ostatnio zapowiedziany na osiemnastego marca, no i ma wyjść wtedy w postaci wczesnego dostępu. No jeszcze jedna interesująca gra wychodząca w marcu to Killing Floor trzy. Jest to dynamiczna strzelanka F P S w klimatach science fiction z licznymi elementami survival horroru. W grze jesteśmy rzuceni do dalekiej przyszłości, do roku dwa tysiące dziewięćdziesiątego pierwszego, gdzie to musimy walczyć na ogromne hordy mutantów, czyli tak zwanych zetów. W trakcie walki będziemy mogli wykorzystywać różnego typu bronie palne oraz białe. Trzeba będzie także zwracać uwagę na otoczenie, ponieważ mogą być tam różne dodatkowe bonusy, na przykład w postaci wieżyczek, czy też pułapek możliwych do aktywacji. W grę możemy rozgrywać albo solo, albo w trybie kooperacyjnym do sześciu graczy. W sumie niedawno z gry odbyła się zamknięta beta, więc na YouTubie można znaleźć z tego bardzo liczne gameplaye. Pełna premiera planowana jest natomiast na dwudziestego piątego marca, no i wyjdzie na P C, P S pięć oraz na Xboxie serii X oraz S. Teraz z kolei coś do fanów gier strategicznych, a mianowicie Tempest Rising. Jest to R T S wzorujący się na klasykach z lat dziewięćdziesiątych oraz dwutysięcznych, przede wszystkim na serii Command and Conquer. W grze mamy znaleźć trzy unikatowe frakcje o zupełnie innym podejściu do walki oraz ekonomii. Będziemy mogli nimi grać na przestrzeni różnorodnych trybów, począwszy od trybu single player z licznymi cutscenkami. Mamy również gry niestandardowe, multiplayer oraz także multi w postaci rankedów. Myślę, że gra ma całkiem spory potencjał. Jakiś czas temu przygotowywałem inną top listę o nadchodzących grach strategicznych. No i myślę, że ten tytuł będzie najbardziej interesującym R T S-em w sumie z całego dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeżeli tytuł was zainteresował, no to obecnie na Steamie znajdziecie z tego bezpłatne demo. Pełna premiera planowana jest na dwudziestego czwartego kwietnia, natomiast istnieje jeszcze wersja Deluxe Edition, no i można w to zagrać jeszcze tydzień wcześniej, a mianowicie siedemnastego kwietnia. Kolejna duża premiera to Dune Awakening.
W grze jesteśmy rzuceni na pustynną planetę Arrakis, czyli w sumie główne miejsce całego uniwersum Dune. Musimy sobie tam radzić na bardzo liczne zagrożenia, na przykład w postaci ogromnych potworów, innych graczy, ale także niebezpiecznych warunków atmosferycznych. Nie będziemy mogli na przykład zbyt długo przebywać w słońcu, ponieważ to również może mieć swoje negatywne konsekwencje. W trakcie eksploracji świata będzie można znaleźć bardzo liczne materiały, które będziemy mogli wykorzystać na przykład do budowy własnej bazy, czy też różnych pojazdów powietrznych, czy też lądowych. Najbardziej wartościowym materiałem ma być jednak tak zwany melanż, czyli najbardziej wartościowy materiał w kosmosie, właśnie w tym uniwersum, no i on będzie z kolei wykorzystywany do ulepszania postaci. Jak ta całość zaprezentuje się w praktyce, tego dowiemy się dwudziestego maja na P C, P S pięć oraz na Xboxie Series X oraz S. Niedługo później wyjdzie także Elden Ring NightReign. Jest to nowy, niezależny tytuł, nastawiony na rozgrywkę kooperacyjną do trzech graczy. Można w to rozgrywać także i solo, ale będzie to wtedy odpowiednio zwiększony poziom trudności. Na samym początku będziemy musieli wybrać z ośmiu dostępnych klas postaci, każda oczywiście o zupełnie innych umiejętnościach. Na przestrzeni trzech dni oraz trzech nocy trzeba będzie nimi walczyć na przeróżne potwory, gdzie to każdy dzień będzie zakończony walką na strasznego bossa. Interesująca sprawa jest taka, że niektóre z tych bossów będą także wzięte z zupełnie innych odsłon, na przykład z serii Dark Soulsów. Tytuł planowany jest na trzydziestego maja na P C, PlayStation oraz na Xboxy. W produkcji znajduje się także kolejna odsłona z serii Heroesów z podtytułem Olden Era. W odsłonie tej będziemy mieli do dyspozycji sześć grywalnych frakcji. No i w tym miejscu jest to świątynia, nekropolia, domena sylwańska, loch, rój oraz jeszcze dodatkowa frakcja, która zostanie przedstawiona jakoś później, bliżej premiery. Tytuł prezentuje się interesująco od strony trybów, ma być to nieliniowa kampania dla jednego gracza, typowy tryb multiplayer i to w różnych wersjach. No jeszcze nie zabraknie także możliwości tworzenia własnych poziomów czy też scenariuszów. Wersja Early Access planowana jest na drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego, więc teoretycznie powinna wyjść maksymalnie jakoś w czerwcu. Do dzisiejszej listy warto zaliczyć także Dying Light The Beast. Jest to kolejna odsłona z głównej serii Dying Light. W grze wcielimy się w bohatera Kyle'a Crane'a, który to był głównym bohaterem za pierwszej części. Na przestrzeni ostatnich trzynastu lat przeprowadzono na nim brutalne eksperymenty, w związku z czym bohater zdobył zupełnie nowe umiejętności. Może się on przemienić na przykład w tytułową bestię. W sumie gra jest głównie kojarzona z trybem single player, ale znajdziemy w nim także tryb kooperacyjny do czterech graczy, który ma wyglądać dosyć podobnie, jak to było za dwóch poprzednich części. Gra planowana jest na lato dwa tysiące dwudziestego piątego na P C, PlayStation oraz na Xboxy.
Kolejna gra warta uwagi to Rematch. Jest to gra o piłce nożnej, nastawiona na rozgrywkę pięć na pięciu graczy. Każdy gracz steruje wtedy zupełnie innym zawodnikiem, no i akcja jest wtedy przedstawiona z trzeciej osoby. Raczej nie będzie to symulator piłki nożnej, ma być to bardziej dynamiczna rozgrywka, bez żadnych na przykład fauli, spalonych, przerw, czy też jakichś innych jeszcze pobocznych kwestii. Nasi zawodnicy także nie będą posiadali żadnych statystyk, wszystko ma bowiem zależeć tylko i wyłącznie od umiejętności graczy. Warto jeszcze powiedzieć, że za grę odpowiada studio Sloclap. Do tej pory odpowiadali oni na przykład za grę Sifu, na podstawie czego otrzymywali wysokie oceny, na ponad osiemdziesiąt procent. Ich najnowszy rematch planowany jest na lato dwa tysiące dwudziestego piątego na P C, P S pięć oraz na Xbox Series X oraz S. Na dwa tysiące dwudziesty piąty planowana jest także czwarta odsłona z serii Borderlands. Jest to F P S looter shooter z pojedynczymi elementami R P G, nastawiony na rozgrywkę kooperacyjną do czterech graczy. Gra prezentuje się dosyć podobnie do poprzednich części, niby jest to trochę lepszy styl graficzny oraz mamy dostępnych czterech zupełnie nowych bohaterów. Z takich najważniejszych nowości mają być to nowe metody transportu, czy też na przykład możliwość wykorzystania linki z hakiem. Deweloperzy zapowiadają także, że w trakcie eksploracji świata nie zobaczymy także żadnych loading screenów. Tytuł planowany jest na dwudziestego trzeciego września na P C, P S pięć oraz na Xbox Series X oraz S. Drugiej części doczeka się także seria Subnautica. Jest to gra survivalowa, w której to jesteśmy rzuceni na obcą planetę, przede wszystkim w postaci Wielkiego Oceanu. Pierwsza odsłona wychodziła w roku dwa tysiące osiemnastym, no i otrzymywała bardzo wysokie oceny, na poziomie prawie dziewięćdziesiąt procent. Co prawda w jedynce nie było żadnych trybów kooperacyjnych, przynajmniej oficjalnych, natomiast jeżeli chodzi o dwójkę, no to właśnie jedną z największych nowości ma być nowy tryb kooperacyjny do czterech graczy. Warto jeszcze powiedzieć, że gra została postawiona na silniku Unreal Engine pięć, ale do tej pory nie ma z tego jeszcze żadnych gameplayów, no więc ciężko powiedzieć, jak to będzie wyglądało w praktyce. Tytuł planowany jest na dwa tysiące dwudziesty piąty, na razie w postaci wczesnego dostępu. Następna gra survivalowa to Permafrost. W grze jesteśmy rzuceni do roku dwa tysiące trzydziestego piątego, gdzie to na Ziemi pojawił się tajemniczy apokaliptyczny kataklizm, który to spowodował znaczące zmniejszenie temperatury. W trakcie eksploracji świata będzie się można natknąć na interesujące znaleziska. Mogą być to na przykład wartościowe materiały, które to można wykorzystać do budowy własnej bazy, czy też do craftowania. Będziemy mogli także znaleźć plany technologiczne potrzebne do rozwoju, czy też jakieś dodatkowe informacje fabularne, przedstawiające, w jaki sposób doszło do całej tragedii. Eksploracja świata nie będzie jednak aż takim prostym zadaniem, trzeba będzie uważać na różne zagrożenia, na przykład w postaci polujących zwierząt. No i wszystkie te rzeczy będziemy mogli robić albo solo, albo także w trybie kooperacyjnym do czterech graczy. Warto jeszcze powiedzieć, że za grę odpowiada polskie studio, czyli Space Rocket, no i że na Steamie znajdziecie także bezpłatne demo. Natomiast pełna premiera planowana jest jakoś na dwa tysiące dwudziesty piąty.
Od razu kolejna gra survivalowa to Terminator Survivors. Tutaj również zostaniemy rzuceni do otwartego świata, w którym to trzeba będzie uważać przede wszystkim na polujące na nas roboty. W szczególności największym zagrożeniem ma być robot o nazwie T osiemset, który to ma być praktycznie nieśmiertelny. Całą eksplorację będziemy mogli wykonywać albo solo, albo także w trybie kooperacyjnym. Niestety do tej pory nie otrzymaliśmy z tej gry żadnych gameplayów, a tylko i wyłącznie kinowe zwiastuny. Wydaje mi się, że być może niedługo się to zmieni, ponieważ na szóstego marca planowany jest Nacon Connect, czyli wydarzenie powiązane z tym deweloperem. Więc kto wie, być może wtedy otrzymamy z tego jakieś pierwsze gameplaye. Kolejna gra warta uwagi to Mecha Break. Jest to dynamiczna gra akcji przedstawiona z trzeciej osoby, z mechami w roli głównej. Gra prezentuje się interesująco od strony trybów, mają być to tryby trzech na trzech graczy, sześciu na sześciu, czy też tryb Extraction, w którym to będziemy rzuceni na ogromne otwarte areny. No i on będzie już w rozgrywce wiele składów po trzech graczy. Dodatkowo w grze znajdziemy także bardzo rozbudowany model tworzenia własnego mecha, czy też własnego pilota. Coś planowane jest na dwa tysiące dwudziesty piąty na P C oraz na Xbox Series X oraz S. Dynamiczną rozgrywkę znajdziecie także w grze Splitgate dwa. Jest to nowy F P S free-to-play w modelu czterech na czterech graczy. Jesteśmy przy tym wyposażeni w różnorodne bronie palne, ale tą najbardziej charakterystyczną ma być działo z portalami, które prezentuje się bardzo podobnie jak na przykład w serii Portal. Druga odsłona ma charakteryzować się trochę innym stylem graficznym, powiedzmy bardziej pastelowym. Dodatkowo uświadczymy także podziału na frakcje, gdzie to każda ma posiadać trochę inne umiejętności. Jak obecnie nagrywam ten materiał, no to obecnie na Steamie znajduje się wersja alfa. Ja osobiście poprosiłem o dostęp i od razu dostałem do tego możliwość rozgrywki, więc zapewne nagram z tego jeszcze jakiś gameplay. A jeżeli wy też to oglądacie jakoś na bieżąco, to pewnie też możecie to zrobić. Natomiast finalna premiera planowana jest na dwa tysiące dwudziesty piąty, na P C, PlayStation oraz na Xboxa. Kolejny F P S, który myślę, że ma całkiem duży potencjał, to F B C Firebreak. Za grę odpowiada studio Remedy Entertainment, które do tej pory odpowiadało przede wszystkim za różnego typu gry single player, czyli na przykład serii Max Payne, Alan Wake, Control oraz jeszcze kilka innych. Ich najnowsza gra ma charakteryzować się rozgrywką kooperacyjną do trzech graczy. Jako gracze wcielimy się w różnych potężnych agentów, którymi to będziemy musieli zwiedzać tytułowe Federalne Biuro Kontroli. W miejscu tym odbywają się różne nadprzyrodzone anomalie, które to skutkują na przykład pojawianiem się różnych potworów. Naszym zadaniem ma być natomiast posprzątanie tych wszystkich niedogodności. Tytuł planowany jest jakoś na dwa tysiące dwudziesty piąty na P C, P S pięć oraz na Xbox Series X oraz S.
Na dwa tysiące dwudziesty piąty planowana jest także druga odsłona z serii Monaco. Jako gracze możemy się wcielić w różnych złodziei, każdy o zupełnie innych umiejętnościach. Natomiast naszym zadaniem ma być wykonywanie przeróżnych zleceń, na przykład w postaci kradzieży. Pierwsza odsłona wychodziła dawno temu, jeszcze w roku dwa tysiące trzynastym, no i otrzymywała wtedy całkiem wysokie oceny. Druga odsłona charakteryzuje się po pierwsze zupełnie innym stylem graficznym. Jedynka była bowiem przedstawiana z widoku z lotu ptaka w grafice dwa D, no a teraz ma być to pełnoprawny trójwymiar, przede wszystkim w widoku izometrycznym. Oprócz standardowej kampanii, w grze znajdziemy także zupełnie nowe, losowo generowane poziomy. No i tutaj po raz kolejny można w to rozgrywać albo solo, albo także w trybie kooperacyjnym do czterech graczy. Tytuł planowany jest na dwa tysiące dwudziesty piąty, jak na razie tylko i wyłącznie P C. Kolejny tytuł, który myślę, że również może być bardzo popularny, to dwa X K O. Jest to nowa bijatyka prosto od Riot Games, która to ma być jeszcze w modelu free to play. My jako gracze będziemy sterowali dwójką bohaterów, pomiędzy którymi będziemy mogli swobodnie przełączać. Na stan obecny potwierdzono ośmiu bohaterów z League of Legends. No i w tym miejscu wymieniając, ma być to Ahri, Braum, Darius, Ekko, Illaoi, Jinx, Katarina oraz Yasuo. No ale znając deweloperów, na przestrzeni kolejnych miesięcy czy też lat będą także kolejne update'y z jakimiś innymi bohaterami czy tam skinami. Premiera gry planowana jest na dwa tysiące dwudziesty piąty na P C, P S pięć oraz na Xbox Series X oraz S. Teraz z kolei coś dla fanów horrorów, a mianowicie Little Nightmares trzy. Po raz kolejny będzie to gra platformowa, przygodowa, horror, wszystko przedstawione w widoku dwa i pół D. Tym razem fabuła ma się skupiać wokół dwójki zupełnie nowych bohaterek, a mianowicie Lou oraz Alone. No i ich zadaniem ma być wydostanie się z pewnej mrocznej krainy, przede wszystkim w pustynnych klimatach. Do tej pory w serii można było znaleźć tylko i wyłącznie tryb single player, gdzie to drugi bohater był sterowany przez sztuczną inteligencję. W trójce również znajdziemy taką możliwość, ale po raz pierwszy w historii serii zobaczymy także tryb kooperacyjny do dwóch graczy. Warto jeszcze powiedzieć, że za grę odpowiada studio Supermassive Games. Do tej pory odpowiadają oni za liczne horrory z innych serii, czyli na przykład Until Dawn, The Quarry, czy też także serię The Dark Pictures. Warto jeszcze w tym miejscu powiedzieć o innym studiu, Tarsier Studios. Są to deweloperzy, którzy odpowiadali za poprzednie części z serii Little Nightmares. Oni obecnie w produkcji mają zupełnie inny tytuł, tak zwany Reanimal, oraz kolejny horror nastawiony na rozgrywkę kooperacyjną. Natomiast tamtej gry nie ma jeszcze żadnych informacji o dacie premiery, więc zapewne jest to trochę dalsza przyszłość. Natomiast Little Nightmares trzy ma już potwierdzony rok premiery, no jest to dwa tysiące dwudziesty piąty.
Kolejna duża premiera to ArcheAge Chronicles. Jest to nowe M M O R P G osadzone w świecie fantasy. W grze jesteśmy rzuceni na zupełnie nowy kontynent, tak zwanej Aurory. Są to tereny jeszcze niezbadane, niewyczyszczone, więc mogą się tam pojawiać różnorodne, straszne potwory. Oprócz walki w grze będziemy mogli zajmować się także różnymi innymi czynnościami, jak na przykład budownictwem, rolnictwem, zbieractwem czy też polowaniem. Można jeszcze powiedzieć, że gra została postawiona na silniku Unreal Engine pięć, co gwarantuje grafikę na bardzo wysokim poziomie. Z tego, co porównywałem jakiś czas temu, jest to chyba najlepsza grafika w grze M M O, która to została zaplanowana na dwa tysiące dwudziesty piąty. Tytuł planowany jest właśnie na dwa tysiące dwudziesty piąty na P C, P S pięć oraz na Xbox Series X oraz S. Myślę, że na dużą uwagę zasługuje także Arc Raiders. Jest to nowa strzelanka przedstawiona z trzeciej osoby, nastawiona na rozgrywkę kooperacyjną. W grze jesteśmy rzuceni na otwarte areny, gdzie to trzeba będzie walczyć na innych graczy oraz na roboty sterowane przez sztuczną inteligencję. Za tytuł ten odpowiada studio Embark Studios, do tej pory odpowiadali oni za inną grę multiplayer, a mianowicie The Finals. Serdecznie w tym miejscu polecam, dla mnie osobiście jedna z najlepszych gier multiplayer F P S na przestrzeni kilku ostatnich lat. Ich najnowszy Arc Raiders planowany jest jakoś na dwa tysiące dwudziesty piąty, na P C, P S pięć oraz na Xbox Series X oraz S. Bardzo obiecująco prezentuje się także Jump Ship. Jest to gra kooperacyjna nastawiona na rozgrywkę maksymalnie do czterech graczy. Wcielamy się tam w członków załogi okrętu kosmicznego, no i możemy eksplorować otwartą przestrzeń kosmiczną, czy też różnorodne planety. Te osoby, które grały, często porównują tą produkcję do Sea of Thieves, czyli że musimy dbać o swój okręt, tylko że tutaj w zupełnie innych klimatach science fiction. Największą różnicą jest jednak to, że nie ma tutaj innych zespołów, innych graczy, walczymy bowiem tylko i wyłącznie na sztuczną inteligencję. No i sztuczna inteligencja może odpowiadać za statki w przestrzeni kosmicznej, czy też za różne roboty znajdujące się na planetach. Jak ta całość zaprezentuje się w praktyce, tego dowiemy się w dwa tysiące dwudziestym piątym na P C oraz na obu generacjach Xboxa. Bardzo możliwe, że w dwa tysiące dwudziestym piątym wyjdzie także kolejna odsłona z serii Battlefielda. Jakoś miesiąc temu przedstawiono z tego nawet pierwsze fragmenty gameplayu oraz zapowiedziano tak zwany Battlefield Labs. Są to testy na wielką skalę, do których już teraz możecie się zapisać, ale jest to jednak dostęp dla bardzo ograniczonych graczy. Patrząc również na historię serii, ostatnia odsłona wychodziła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc trzeba już czekać prawie cztery lata na kolejną część, co jest najdłuższym okresem oczekiwania pomiędzy dwoma głównymi odsłonami. Myślę zatem, że na przestrzeni kolejnych miesięcy prawdopodobnie otrzymamy o tym kolejne informacje.
No i na koniec można jeszcze powiedzieć o G T A sześć. Co prawda do tej pory nie ma żadnych oficjalnych informacji od Rockstara, jeżeli chodzi o tryb multiplayer, ale patrząc na to, jaki wielki sukces odniosła piątka oraz G T A Online, no to prawie na pewno będzie jakiś dodatkowy tryb multiplayer, także dla tej szóstej odsłony. Na necie można jeszcze znaleźć jakieś dodatkowe informacje, że być może wersja single player oraz multiplayer będą sprzedawane osobno, ale są to informacje tylko i wyłącznie na podstawie jakichś leakerów, czy tam jak ich nazwać po polsku. W każdym razie bez wątpienia lepiej poczekać na jakieś oficjalne informacje. Dobra, więc to było w sumie na tyle na dzisiejszy odcinek. Po lewej stronie trzymajcie łącze podsumowanie. Po prawej stronie trzymajcie jeszcze dodatkową listę innych produkcji, które albo postawiłbym na jakichś dalszych miejscach, albo może, że są planowane na o wiele dalszą przyszłość, na przynajmniej jakiś dwa tysiące dwudziesty szósty. Z takich ważniejszych tytułów, które nie mają jeszcze żadnych informacji o dacie premiery, a myślę, że warto się na nich skupić, jest to Light No Fire, Deadlock, Marathon, czy też nowa odsłona z serii Halo. Ale na te gry trzeba będzie poczekać jednak zapewne trochę dłużej. Dobra, więc to było w sumie na tyle na dzisiejszy odcinek. Piszcie w komentarzach, które z tych gier były dla was najbardziej interesujące, no i z czego chcielibyście zobaczyć na przykład jakiejś serii na moim kanale. Jeżeli materiał wam się spodobał, polecam także zostawić lajka za dzwonka po kolejne codziennie wychodzące odcinki z przeróżnych gier wideo. Piszcie także w komentarzach, jakie inne top listy chcielibyście zobaczyć. Zapewne zrobię dosyć podobny materiał, tylko o grach single player na przestrzeni, nie wiem, jakichś kolejnych dni. Dobra, więc to było na tyle, ja się z wami żegnam, do jutra.